Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim, jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przyglął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Świat wciąż nas uczy, że jeżeli chcemy coś osiągnąć, to musimy być jak wilki, a nie jak owce między wilkami. A Pan Jezus mówi, że właśnie należy zostać owcą, że On posyła swoich głosicieli jak owce między wilki. Jeżeli uświadomimy sobie, że jest to najważniejsze zadanie, czyli głoszenie Królestwa Bożego, to wtedy może z większą uwagą przyjrzymy się posłaniu głosicieli jako owcy, bo okazuje się, że taka owca we wszystkim, w stroju, w wyżywieniu, w całej wizji swojej przyszłości, w niczym nie jest pewna siebie, ale we wszystkim jest pewna swojego Pana. Pismo Święte mówi, że dobra pobożność daje wielką moc. I rzeczywiście, kiedy opieramy się na Bogu, potęga głoszenia Chrystusa przynosi obfite owoce nawrócenia. Zawsze, gdy wypełniamy Jego wolę, towarzyszy nam On sam ze swoim błogosławieństwem. Bądź uwielbiony, Panie nasz i Królu, po wszystkie wieki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.